Wczoraj zakończył się kolejny rajd dookoła Dolnego Śląska. W 6 OS-ach zawodnicy pokonali w sumie 25 km. Zobaczmy ostatni odcinek specjalny i poznajmy zwycięzcę całego rajdu.
3, 2, 1, start. 80 prawy, 5 minus, 5 minus, 30 prawy do 80, 6 minus przyciąć, środkiem, teren zabudowany, szkoła, uważaj na dzieci, za szczytem 80, dobrze, zredukuj, zredukuj, uwaga rowerzysta, do lewej, tnij 80, lewy 3, zacisk, ustąp pierwszeństwa, teren zabudowany, czysto, prosta, przytnij do prawej, meta.
Panie Waldku, gratuluję. Zdał pan egzamin na prawo jazdy, trofeum, szampan. To jest pana chwila.